Cześć, witam Was na moim kanale. Jestem Ola. Od kilku lat na Facebooku i na, Instra- na Instagramie prowadzę konto Szafirkowe Pasje. Jest to też nazwa mojej pracowni rękodzielniczej, w której e, projektuję wzory szydełkowe. E, realizuję też zamówienia indywidualne moich klientów. Em, czym się zajmuję? Zajmuję się tak naprawdę wieloma technikami rękodzieła. Uwielbiam się uczyć w ogóle nowych technik, e, więc e, działam i w szydełku, i w, na drutach, i w makramie, mikromakramie. Ale taką moją największą pasją jest technika szydełkowa Interlocking Crochet. Nauczyłam się jej w tym roku, tak naprawdę poznałam ją trochę wcześniej. Jeżeli obserwujesz mnie na Instagramie, to może znasz już tę historię. Jeśli nie, nie znacie tej historii, to opowiem Wam ją w kolejnym moim filmie, gdzie będę trochę mówić o historii, ale też o moich kardiganach, które no, zachwyciły, myślę, wiele osób i na Facebooku, i na Instagramie. Założyłam ten kanał po to, żeby podzielić się z Wami moją wiedzą, <laughs> moją pasją właśnie do tej techniki. W planach mam, żeby pojawiały się tutaj re- regularnie tutoriale na wykonywanie różnych mniejszych lub większych rzeczy właśnie w tej technice. Jest to technika bardzo mało znana w Polsce, z tego co zdążyłam się zorientować, a myślę, że warta zainteresowania. Jeśli masz ochotę, to zajrzyj koniecznie na mój Instagram czy na mojego Facebooka. Zobacz, jakie ja rzeczy robię te, w tej technice. Możesz też zobaczyć moje wzory. Zostawię Ci link w opisie do mojego butiku. Ale to o projektach i o technice Interlocking Crochet opowiem więcej w kolejnym filmie. A dzisiaj chciałabym Ci pokazać trochę, co zrobiłam ostatnio. Pokazać Ci też, co mam na drutach i na szydełku. I pokażę Ci taki mój projekt hańby, <laughs> jak ja to mówię. Nie, no jest to projekt, którego, który zaczęłam, mam w trakcie i nie, nie bardzo wiem, jak skończyć. Więc na koniec będę Was prosiła o radę. Także po kolei. Ostatnio, dwa dni temu, skończyłam kocyk. Jest to kocyk wykonany na zamówienie mojej klientki. Jest to właśnie kocyk wykonany w technice Interlocking Crochet. Nie wiem, czy będzie go tutaj widać, Pokażę tutaj z boku zdjęcie. Jest to właśnie kocyk dwustronny. Jak widzicie, z jednej strony jest, są musztardowe serca na kremowym tle. To jest w zasadzie kolor się nazywa beza. Po drugiej stronie jest odwrotnie. Można powiedzieć negatyw. Właśnie tym się charakteryzuje technika Interlocking Crochet, że dzianiny powstają dwustronne i jeżeli dobrze jest zaprojektowany wzór, to z każdej strony wzór wygląda pięknie. Ten kocyk jest wykonany z kokonków Recoton, właśnie tak jak wcześniej wspomniałam, w kolorze musztardowym i w, w kolorze bez, bezowym. Dziergałam szydełkiem trzy milimetry. Jest on wykonany z mojego wzoru, którego, który możecie znaleźć na mojej stronie internetowej. Zostawię Wam link w opisie. Ogólnie wzór jest tak rozpisany, że można wykonać kocyk do, w dowolnej wielkości i można wykonać właśnie tak jak tutaj kocyk dla dziecka małego, taki kocyk niemowlęcy. Można też zrobić ogromny koc, na przykład jako narzutę na, e, narzutę na łóżko. E, Taką modyfikację, jaką tu zrobiłam na życzenie klientki, jest to, że w, w oryginalnym wzorze serduszka dochodzą do krawędzi, do krawędzi kocyka. Klientka zażyczyła sobie tutaj szerszą ramkę, można powiedzieć, ale to oczywiście wszystko jest do, do zaprojektowania i do dziergania. Nie ma, z takimi modyfikacjami nie ma najmniejszego problemu, więc jeżeli któraś z Was zdecydowałaby się na wydzierganie takiego kocyka i chciałaby zmodyfikować w taki sposób wzór, a nie bardzo wie, jak się do tego zabrać, to ja oczywiście służę wsparciem i zawsze można do mnie napisać i ja oczywiście zawsze chętnie pomogę. Więc um, pokażę Wam teraz, jak wygląda e, ten kocyk w całości. Kolejnym projektem, który ostatnio skończyłam, jest taki sweterek dla mojej córeczki. Jest on wykonany całkowicie um, prostym wzorem na drutach.
Jedyną, jedynym urozmaiceniem jego są takie warkocze, warkoczyki, które można znaleźć w bardzo wielu wzorach dropsowych. E, tak naprawdę powtarza się w tych warkoczykach do, dosłownie cztery, e, cztery rzędy. Wrzucę Wam w opisie przykładowy, link do przykładowego wzoru, gdzie znajdziecie właśnie ten schemat. Sweterek jest robiony od góry, tutaj od tutaj jak widać szew, nabierałam najpierw na, komi-, na kaptur, tutaj troszeczkę w szyi zwęziłam i zaczęłam robić wzory. Jak widzicie tutaj na reglanie e, też powtarza się motyw warkoczyków, które schodzą aż do dołu. E, ten sweterek dziergałam z takiej włóczki, której, którą dostałam od, um, od przyjaciółki. Jest to taka włóczka, która się składa z kilku, e, z kilku nitek. Ja jeszcze robiłam jeszcze podwójną nitką, więc tych niteczek miałam chyba dziesięć czy dwanaście. I problem jest taki, że są różne nitki, e, jednym o różnej sprężystości, więc dziergało się go naprawdę ciężko, w takim sensie, że e, niektóre nitki po prostu co chwila zostawały dłuższe i trzeba było je gdzieś tam e, wrabiać, ale mm, dlatego możecie zobaczyć, że ten kolor jest taki troszeczkę jakby melanżowy, e, ale e, no myślę, że sweterek robi wrażenie, córeczka go bardzo lubi. Pokażę Wam jeszcze tutaj za chwilę, jak, jak ona się w nim prezentuje. No, był niestety wyzwaniem bardzo dużym, ale myślę, że wart efektu. Jak Wam się podoba? To chyba jest tyle, co aktualnie mam skończone. Kocyka jeszcze nie pokazywałam na Instagramie, ale wkrótce to zrobię. A tymczasem pokażę Wam jeszcze, co zaczęłam. Z takich rzeczy, które mam zaczęte, to jest mój szal. Nie wiem, czy go tutaj widać w całości. Oczywiście jest on wykonywany w technice Interlocking Crochet.
Dziergam go z Brushed Alpaca Silk od Dropsa w kolorze kobaltowym, czyli dwadzieścia sześć, i w kolorze mandarynki, kolor dwadzieścia dziewięć. To, co tutaj widzicie, na ten kawałek wykona-, wykorzystałam e, aktualnie po dwa motki z każdego koloru, zostało mi dosłownie jakieś końcóweczki i dziergam szydełkiem pięć milimetrów. Jest to, jest to mój wzór. Robiłam ją, nim już e, szal w takich e, kolorach granatu i e, odcieniach niebieskiego. Pokazywałam go na moim Instagramie. Wrzucę Wam tutaj zdjęcie, żebyście zobaczyły, zobaczyli, jak, jak on wygląda. Ten tutaj jest odrobinę węższy od tamtego, ale i tak jest dosyć szerokim szalem, takim fajnym do opatulenia. I wzór będzie właśnie też spisany właśnie na tę szerokość. Oczywiście będzie też adnotacja, jak sobie tę szerokość modyfikować, żeby można było sobie zrobić szerszy ten szal, ewentualnie odrobinę jeszcze węższy, tutaj o ten, o ten kawałek. Mam jeszcze po cztery moteczki z tych włóczek, więc no tak zakładam, że jakiś no prawie trzy razy ten, ten wzór będzie, ten szal będzie dłuższy. Też zależy mi, żeby tutaj jak mam taki początek, żeby był symetryczny z drugim końcem, więc też będę musiała tak, że tak powiem, wycyrklować, żeby się tutaj wzór zgodził. I tak też jest wzór rozpisany, że oczywiście można szal skończyć sobie w dowolnym miejscu, jeżeli chcemy wykorzystać do, do końca włóczka, ale też jest oczywiście zaznaczone, w którym miejscu skończyć, żeby wzór się zgodził. Co jeszcze mogę Wam pokazać? Zaczęłam jeszcze taki bardzo zwykły szalik, w zasadzie szal. Dziergam go z kokonka bawełna, mer-, merino bawełna, cztery nitki w kolorze butelkowa zieleń. Taki ma być zwykły, mcho, m, wykonany wzorem mech e, szalik. Mm. E, dziergam go szydełkiem trzy i pół i powiem szczerze, cały czas się zastanawiam, czy jest to odpowiednie szydełko. E, wzór ładnie pracuje, jak możecie zobaczyć. Nie jest tak, że, że jest bardzo sztywna ta dzianina, ale cały czas się zastanawiam, czy, Czy jednak nie jest trochę za ścisła? Nie wiem, może macie jakieś doświadczenie z, właśnie z dzierganiem mchu z kokonka czteronitkowego Merino Acryl. Dajcie znać w komentarzu, jakiego wy szydełka używacie do takich projektów, bo no też nie chciałabym się nadziergać, a potem się, żeby się okazało, że po prostu przy szyi się robi jakaś, e, mm, że się po prostu nie, nie układa ten, e, ten szalik, więc um, dajcie proszę znać, jeżeli macie jakieś doświadczenie w tym temacie. Um, co jeszcze mogę Wam pokazać? Dziergam pierwsze skarpetki. Mam tutaj jedną skarpetkę. Ona jest co prawda już zakończona, ale mam jeszcze tutaj taki kawałek, ponieważ chciałam, żeby mi się tutaj mm, paluszki w drugiej skarpetce zaczęły od tego koloru i e, już myślałam, że tutaj wchodzi ten kolor i tutaj jakaś różnica w farbowaniu się zrobiła i mam jeszcze taki kawałek, więc spróbuję tutaj i wykorzystam. E, wzór jest bardzo prosty, bo to tutaj po tej stronie mam mm, ściągacz dwa na dwa, e, ponieważ ja muszę się przyznać, ja nie robię próbek, nie lubię robić próbek, a że są to moje pierwsze skarpetki <laughs> w życiu na drutach, więc e, tak sobie wymyśliłam, że jak zrobię ściągacz, to nawet jak się trochę omsknę z, e, z rozmiarem, to ten ściągacz jakoś e, po prostu utrzyma mi te skarpetki na, na nodze. E, piętę zrobiłam, to się chyba nazywa pięta bumerang, w sensie rzędami skró- skróconymi. E, no taka najprostsza. Korzystałam z tutorialu e, Ewy, Ewy Rogalskiej, nie, Ewy Rochalskiej, Ewy Rochalskiej e, na skarpetki. Oczywi- oczywiście modyfikując je trochę pod swój rozmiar. Drugą mam, drugą mam zaczętą. Mam nadzieję, że nie, nie dopadnie mnie syndrom drugiej skarpetki i jednak ją skończę. <laughs> No dobra, to przejdźmy do tego projektu hańby. <laughs> Nie, no nie jest to projekt hańby, tylko po prostu może będziecie mogli mi coś um, doradzić. Mam taki, zaczęłam taki sweter.
Nie wiem, czy tutaj dobrze widać, wrzucę Wam zdjęcie, jak, jaka jest w ogóle koncep-, jaka jest koncepcja w ogóle tego swetra. Ten sweter jest robiony takimi, e, w zasadzie cały jest robiony rzędami skróconymi. Wrzucę Wam tutaj rysunek poglądowy, jaka jest koncepcja tego swetra. I wszystko byłoby w porządku, bo ja mam już taki sweter robiony taką techniką. Macie tutaj, zostawiam Wam zdjęcie. E, I sweter się świetnie układa, wszystko się ładnie tutaj na, wiecie, na, um, ułożyło tak, że nie skręca się w żadną stronę. I miałam nadzieję, że z tym tutaj swetrem będzie dokładnie tak samo. Niestety problem jest taki, że dziergam go e, z podwójnej luny e, od Lilopi. To jest sto procent wełna, jest ona dosyć sztywna i drapiąca. I obawiam się, że jak już widać po prostu, jak go zakładam, że on jest tutaj, pewnie możecie to zobaczyć, on jest skręcony. Gdyby włóczka pracowała ładnie, to on by się ładnie tutaj zblokował i by się wyprostował. Ja bardzo się obawiam tego, że ja się tutaj go skończę i on po prostu zostanie taki krzywy, bo jest dosyć sztywny. Cały taki, możecie zobaczyć, że on się tutaj wszystko tutaj, mm, wszystko się tak naprawdę tutaj jest y, skręcone. I po prostu bardzo się tego boję. Nie, nie mam żadnego doświadczenia tak naprawdę z tą włóczką, jak ona się zachowuje po praniu, czy ona w ogóle zmięknie, czy ten sweter, ym, no jakoś w ogóle jest szansa, że on się ułoży. Ech, nie wiem, zastanawiam się, czy po prostu nie wzięłam też za, za małych drutów, bo dziergam na drutach um, pięć i pół i być może jakbym wzięła większe druty, to ten sweter też by się troszeczkę e, tutaj inaczej układał. No ale już też no, nie chciałabym, że tak powiem, o może teraz zobaczycie, jak mam w miarę prosto, widzicie jaki tu jest, jaki tu jest skos, wszystko jest skręcone i to, to, to się wszystko powinno wyrównać. Wyrównało się w moim poprzednim swetrze, który tak robiłam. I teraz możecie się zastanawiać, dlaczego ja tak w ogóle nakombinowałam. Bo ja uwielbiam włóczki kolorowe. Uwielbiam zabawę kolorami, ale mam taką jedną przypadłość, a mianowicie nienawidzę pasków. E, tak, tutaj jest torebka w paski, tak. Ale ogólnie nie, w ubiorach nie bardzo nie lubię pasków. Źle się czuję w paskach, zwłaszcza w takich, e, wiecie, poziomych, bo po prostu mam wrażenie, że bardzo mnie poszerzają. No nie jest to dla mnie komfortowe, więc zawsze e, chcąc się bawić kolorami, zwłaszcza w, w dzianinach na drutach, no kombinuję, żeby tych pasków jednak nie było. No efekty są <laughs> czasem właśnie takie.
Więc e, dajcie mi proszę znać, czy macie doświadczenie właśnie z, z tą włóczką, czy jest w ogóle szansa, że jeżeli skończę ten sweter, to czy on się ładnie jakoś zblokuje i, i będzie to jakoś po prostu wyglądać. E, jestem bardzo ciekawa, czy możecie mi coś doradzić. Z takich moich zaczętych projektów to chyba tyle. A co mam w planach? Jeżeli obserwujecie mnie na Instagramie, to zapewne wiecie, że ja bardzo rzadko zdziergam z gotowych wzorów. Większość rzeczy, które robię, są tak naprawdę z mojej głowy. Bardzo lubię kombinować. A że mam całą masę pomysłów, to mm, ciężko mi jest znaleźć czas i przestrzeń na to, żeby dziergać z gotowych wzorów, bo ciągle nowe pomysły powstają. E, więc no, na pewno chcę wydziergać jeszcze tej zimy jakiś prosty, najprostszy sweter, taki wiecie, żeby pod kurtkę założyć, cieplutki. E, bez, kolorowy, ale bez żadnych tam udziwnień, pewnie w jakichś melanżowych kolorach. Chciał, mam jeszcze w planach sweter w warkocze. To już taki będzie kombinowany mocno. Ale też y, chciałabym jeszcze w tym roku, jeżeli się uda, jeżeli nie, no to w styczniu, wypuścić jeden wzór na torebkę. Oczywiście w technice Interlocking Crochet y, z taką grafiką, to Ci, tu Wam pokażę. Jest y, no, torebka zdecydowanie dla każdej szydełkarki. Także mam nadzieję, że skuci, skusicie się, żeby ją wydziergać. I mam jeszcze taki jeden projekt, moje marzenie, które, na które mam już nawet motki, kokonki. Zaraz Ci pokażę, poczekaj. Powiem Wam szczerze, że jak patrzę na te moteczki, to naprawdę tak marzę, żeby już zacząć ten projekt, bo będzie to szaleństwo. Chyba inaczej nie umiem tego nazwać. Um, będzie to bluzka. Pamiętacie kocyk, który Wam pokazywałam na, um, na początku? Tutaj wrzucam Wam grafikę, jak jest plan. I teraz to, co jest pomarańczowe po jednej stronie, zastąpcie tym kolorem. A to, co jest e, niebieskie, zastąpcie tym brązem, tutaj tym kawałkiem. A po drugiej stronie przy buzi będzie niebieski, A na dole będzie ten kremowy. Ja już wiem, że to będzie szaleństwo, bo to będzie całkowicie dzierganie z głowy. Te słupki w żaden sposób nie będą zaplanowane. Będę dziergać tak, jak mi serce podpowie. Ja uwielbiam w ogóle takie dzierganie. Nie wiem, czy Wy macie tyle odwagi, żeby kombinować w dzierganiu. Czy jednak wolicie się sztywno trzymać wzorów? Ja uwielbiam. Uwielbiam kreatywne dzierganie. Dajcie mi proszę znać, jak to jest u Was. I um, jeśli możecie mi coś poradzić odnośnie tego mojego skośnego swetra, komentarze są Wasze. Serdecznie Wam dziękuję za wszystkie rady i za to, że tu jesteście ze mną. Widzimy się w następnym odcinku, mam nadzieję, gdzie będę Wam opowiadać o moich kardiganach wykonanych techniką Interlocking Crochet. Kardiganach, na które bardzo chciałabym spisać wzory. Opowiem Wam o moich obawach co do y, spisania tych wzorów, czego się boję. Może dacie mi wtedy jakieś rady, jak się uporać z tymi moimi e, blokadami. A tymczasem życzę Wam cudownego tygodnia. Mm. Mam nadzieję, że zostaniecie tutaj ze mną na dłużej. Trzymajcie się. Pa!